Ten wkurzony obywatel nie chował urazy do premiera. Takiej riposty jeszcze nie słyszałeś.
Ja na początku zaznaczę, że jestem tutaj między innymi dzięki panu, bo to przecież pana rządy doprowadziły do tego, że narodowcy wychodzili w marszach niepodległości na protesty przeciwko pana rządom. Ja sam byłem na proteście pod KPRM-em, kiedy pan był premierem, wraz z kolegami Krzysztofem Bosakiem, Robertem Winnickim. Koledzy byli wtedy przez policję za pana rządów zamykani. Zupełnie, dziękuję, zupełnie tak samo jak rolnicy.
Dobrze, słuchajcie, kolega już wie, co część z Państwa myśli na temat jego kolegów, ale dajmy dokończyć pytanie.
Tak, dlatego, panie przewodniczący, ja powstałem, można powiedzieć, i Konfederacja poniekąd również z tego, że pan nas próbował zwalczać. Tak jak dzisiaj chociażby byłem świadkiem w Kielcach na protestach rolników. W Jasionce z rolnikami obrzuciliśmy ministra jajkami, bo to są fatalne rządy. Myślałem, że PiS dochodząc do władzy będzie ociupinkę chociaż lepszy od was, niestety nie był. Ale to, co chcę zapytać, bo pan dużo mówi, o, dziękuję, pan dużo mówi o pomocy rolnikom. Tymczasem przecież to na forum Unii Europejskiej zapadają kluczowe decyzje dla rolnictwa. Wiem, że tam jest pan komisarz Wojciechowski. Szanowni państwo, ale jedna najważniejsza rzecz. Przecież pan reprezentuje ugrupowanie i pana posłowie, którzy rządzą w Parlamencie Europejskim. I tak naprawdę co Parlament Europejski jest w stanie zrobić, zaoferować, czym wy się tutaj też zaznaczyliście na forum Parlamentu Europejskiego, żeby chronić polskie rolnictwo? Bo wiem, że podobno pan mówił, ja tego nie słyszałem, że w czerwcu zeszłego roku pan mówił podobno o problemach rolników. Ja również w maju byłem na protestach. Przepraszam, w maju byłem na spotkaniu w Sanoku z panem Kaczmarczykiem i byłem w sierpniu na spotkaniu z panem Kowalczykiem. Mówiliśmy wtedy, że otwarcie granicy na import z Ukrainą będzie dramatyczne. I jestem ciekaw, jakie pan proponuje rozwiązania i konkretnie co pan już zrobił i pana ugrupowanie.